Wojtku, czy jesteśmy już gotowi na wycieczkę?
Czekaj chwilkę, bo jak się, jak się kamerujemy, to się muszę ubrać. Dzisiaj się wybieramy okolice Rysianki, Romanki.
Okej.
Trzy grube, fajne zjazdy w tym i oczywiście troszeczkę pod górę, jakieś tysiąc pięćset do tysiąca ośmiuset metrów.
Dzień dobry. No dobrze, ostatnio jeździliśmy elektrykami po wyciągu, a dzisiaj kolega Wojtek zabrał mnie na wycieczkę. Coś, za czym, no nie przepadam, ale od czasu do czasu w dobrym towarzystwie tripa trzeba zrobić. Mogę powiedzieć, że mój rower jest trochę słabiej przygotowany niż Wojtka, bo mam rower przygotowany do jeżdżenia na mocnych trybach. Mam włożoną z tyłu kasetę jedenaście trzydzieści sześć.
Nogę nieprzyzwyczajoną do trybu eko.
Nogę zupełnie nieprzyzwyczajoną do trybu eko. Także plan jest taki, żeby bardzo mało używać mocnego wspomagania. Mamy ze sobą, Wojtek ma zapasową baterię, ja mam ładowarkę, więc my dzisiaj turystykę uprawiamy na rowerach elektrycznych. Żeby nie było, jedziemy na eko.
Jesteśmy ekologiczni.
Jesteśmy ekologiczni, zużyte dziesięć procent baterii. Wysokości już trochę zyskaliśmy. Obserwujemy cały czas czujnik mocy, żeby się za bardzo nie zajechać.
U mnie trzynaście centymetrów.
Słuchajcie, na razie było bardzo fajnie, przyjemnie, a Wojtek mówi, że my mamy wjeżdżać teraz tutaj pod górę. No nie wiem, czy damy radę, ale będziemy próbować chyba.
A bateria, a bateria jedna u niektórych.
Dokładnie, chyba będą dzisiaj używane jednak inne tryby niż eko. Chyba będzie pchanie dzisiaj. E, rozumiem sens zastosowania e, większych kaset, jak ktoś jeździ dużo po górach, no to takie jedenaście czterdzieści sześć albo nowe kasety pięćdziesięciozębowe rzeczywiście mają sens. Napiera Wojtek.
No, electric power.
Słuchajcie, mamy małą awarię u Wojtka. Problem jest taki, że jest zgięty lekko wózek.
Kolejna wada tych elektryków, wózki się gną. Ale teraz możecie dzięki temu obejrzeć doktora e-bike'a w akcji. Pit stop, czas leci.
Tak, nie ma to jak naprawiać furę w terenie. Jest zgięty wózek, ale nie chcemy tutaj za dużo wyprostować, bo wiecie, jak to jest z prostowaniem aluminium. Aluminium bardzo nie lubi być prostowane, bo się lubi złamać, a my dzisiaj nie chcemy nic sobie złamać. Trochę naciągnęliśmy linkę.
Na szczęście pogoda nam się poprawia. Niektórzy mogą się zastanawiać, co ja robię z przerzutką, że jest taka wyrysowana, ale to jest czteroletnia przerzutka jeszcze z poprzedniego roweru.
Szybka korekta śrubki B. Wiadomo, żeby nie było za daleko kółeczko, ani za blisko. Jest ok. A takie robienie przy pogiętej przerzutce to jest, wiecie, rzeźbienie. Jest daleko od szprych, będzie dobrze. Wojtku, jak wysoko jesteśmy?
tysiąc dwieście siedemdziesiąt dwa.
Jak pięknie tutaj.
Jedziemy na szczyt Romanki, na którym już praktycznie jesteśmy.
Zjeżdżamy niebieskiej na stronę Bys-, Bystrą czy chaty Słowianka, jak kto woli. Dla miłośników kolarstwa szlakowego dobrze znany fragment fajnego zjazdu.
Tam na górze taka piękna pogoda, a tutaj jest, proszę Państwa, niezły syf. Dużo kamieni, dużo korzeni. Bardzo jest przyjemnie. Mój ciasno zestopniowany napęd do dołu oczywiście ogarnia.
Rodeo.
Tak, Wojtek zawadził nogą o wystające drzewo i już go chciało przykatapultować. A ty, Wojtku, używasz techniki zablokowane kolana na zjeździe nie bardzo? No dobrze wiecie, to jest fajne, jak ja teraz mam tutaj zablokowane kolana zupełnie w stawach. To bardzo oszczędza nogi. Momentami tak można dać, o tak jak tutaj. Pyk. Bardzo to oszczędza nogi, nie musimy mieć cały czas nóg mocno napiętych na zjeździe. O, teraz też zablokowane kolano i się spokojnie staczamy. Ale tutaj są korzenie. Wszystko jest wilgotne, mokre, ale bardzo się przyjemnie jedzie.
Jedziesz, jedziesz, ale musisz mieć taki zapas trochę, bo nie wiesz, co będzie za chwilę. Tak, za-, zablokowane kolana to jest coś, o czym zapominam czasami, ale to już mi zwrócił uwagę samolot kiedyś, bo inaczej bardzo szybko zmęczysz uda.
Mhm. Dokładnie, zwłaszcza na takich tutaj wyrypie jak teraz, to cały czas noga napięta pracuje.
A druga rzecz, że wyprostowane nogi też powodują, że masz tą pozycję bardziej na kierze.
Zgadza się.
No.
Zgadza się. A wiele osób jednak siedzi mocno na tyle na rowerze, a większość osób jednak teraz przesiada się na koło dwadzieścia dziewięć. Duże, duże koło się łatwo przetacza i bardzo ciężko przez kierownicę przelecieć, więc śmiało można bardziej wisieć na kierownicy niż w rowerach sprzed lat. Kawałeczek pojadę ja przodem. O, tutaj lepiej było tak na wprost. Bardzo ładny szlak. Może lecimy. Jest dużo kamieni, korzeni, ale można coś tam przypiecować. Im szybciej jedziemy, tym tak naprawdę musimy się zacząć skupiać na mniejszej ilości rzeczy. Łohoho, co tu się dzieje? Ale tu jest pięknie. Przepięknie. Tutaj chyba wybieram opcję góra, bo jest po prostu bezpieczniejsza. Czasami takie nieoczywiste linie są dużo bezpieczniejsze, dużo lepsze. Tutaj też poszedłem górą i było ekstra. Wydaje mi się, że mam troszeczkę Za duże ciśnienie w kołach, ale zaraz zajmiemy się opuszczaniem. Myślę, na takie warunki z tymi zabezpieczeniami w oponach, co mam, to jeden bar z przodu, jeden bar z tyłu to jest w zupełności wystarczające. Jest dużo kamieni. Czy nie boję się o rozcięcie opony? Nie, nie boję się. Prokor i Kuszkor fantastycznie zabezpieczają. Dobra, ciśniem, bo uśniem. Hopa! Tu jest piękne, przyjemne błotko, nawet jakaś kolejna. Co za szlak, Wojtku! Dziękuję ci ślicznie, że mnie zabrałeś. Jak to dobrze czasami z Lasku Wolskiego wyjść ze swojej nory i pojeździć troszkę po prawdziwych górach. Tu, tam trzeba wnieść rower. Wow, ho, ho. Pojechałem w maliny, ale jest pięknie. Puszczaj te heble. Śmiało dwa dziewięć wybiera. Co, puszczasz mnie tutaj? Tak. Dobra, muszę się wpiąć w te espedy i mogę jechać. O fuck. Przepraszam. Ale tutaj <laughs> momentami było naprawdę stromo, super ciekawa ta ścianka. Jest bosko. Jak ostatnio pokazałem na Instagramie zdjęcie mojego tylnego koła, na którym jest tarcza dwusetka i kaseta jedenaście trzydzieści sześć. Jest to dwudziestka dziewiątka. Zapytałem, czy można tym jechać w góry. To ktoś powiedział, można, ale po co? I miał rację. Takie małe kasety nie bardzo się nadają do takich podjazdów, bo bardzo ciężko utrzymać wysoką kadencję, e, lub po prostu ciężko jechać na małym wspomaganiu, więc zamiast oszczędzać baterię, to człowiek kończy na tym, że włącza turbo albo E M T B. Więc jeździcie dużo po górach, jeździcie dużo na eko, więc duża kaseta zdecydowanie lepiej daje radę. Wojtek ma teraz jedenaście czterdzieści sześć, ale planuje założyć większą, ale chyba skończy się jednak na tym, że założymy u niego mniejszą przednią zębatkę z trzydziestki czwórki, pójdziemy na trzydzieści dwa. Tak, wiele rzeczy dużo łatwiej wjechać, jak po prostu masz prędkość, bo wtedy łatwiej się przetoczyć i się wjeżdża. Dawaj, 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 dawaj. O kurde, no jest tu hardcore. Ja bym tego nie zjechał, ale znam takich, co by zjechali.
Co robiąc?
Nie mi się wydaje, tutaj najbardziej rozsądne to jest stąd wylądować tam i tam dookoła. Ale ja się nie podejmuję, dziękuję.
Jeśli chcecie używać dużo walk moda, nie kupujcie napędu Shimano.
A podobno nowe Shimano E P osiem dużo lepiej ogarnia walk mode.
Podobno.
Podobno.
Ale E P osiem dla mnie na razie pozostaje jednorożcem. Znaczy, słyszałem, że jest, ale jeszcze nikt go nie widział.
Nie no, już Michał Lalik przecież już jeździł i testował, nawet artykuł napisał.
Pozdrawiamy Michała przy okazji.
No i proszę, jedzie.
I jedzie. I po co, i po co te łańcuchy?
Jedzie sam.
Ale tu jest śmiesznie. Dobra, i piec.
Na prądzie to każdy umie. Jestem zdyszany, bo niestety jazda na elektryku też męczy.
Pięknie przewijają się chmury tuż nad naszymi głowami. Wspaniałe widoki.
A jest.
Proszę bardzo, ciśniesz, ciśniesz.
No dobrze,
Dobrze, Wojtku, czyli co, zmieniłeś baterię, tak?
zmieniłem baterię i okazało się, że mam w niej dwadzieścia pięć procent.
A dlaczego taka sytuacja?
Brałem, brałem ją z zasilacza, że tak powiem. Pewnie zasilacz gdzieś mi wyskoczyła, czy nie wytknąłem dobrze. Zdarza się, także polecam za każdym razem sprawdzić baterię, jak bierzecie. Ale nie jest źle, bo mam w jednej dwadzieścia trzy procent, w drugiej dwadzieścia pięć procent. Damy radę.
Dobrze, ja się chwilę podładowałem, mam baterii sześćdziesiąt procent mojej sześćset dwudziestki piątki, ale no klasyczna wtopa. Ja ostatnio też zaliczyłem wtopę w Bielsku Białej, bo miałem do dyspozycji, Wojtku, drugą baterię pożyczoną i okazało się, że nie wziąłem kluczyka, więc nie byłem w stanie baterii wymienić.
Także to jest dodatkowe punkty do checklisty, nie?
Jesteśmy na Rysiance, gdzie jedziemy teraz?
Teraz zjeżdżamy w kierunku Hali Boraczej szlakiem zielonym.
Dobrze.
Podjeżdżamy później z powrotem tutaj i do samochodów dobrze znanym i lubianym szlakiem niebieskim.
Może zdążymy przed zachodem słońca, jak nie, to mamy lampki. No dobrze, jedziemy zielonym szlakiem, zjazd z Rysianki. Wow! Dobry tu jest bałagan, powiem wam. Wojtek się ewidentnie rozgrzał, bo jedzie zdecydowanie szybciej niż wcześniej, zdecydowanie pewniej. Jest bardzo przyjemnie. Dużo ostrych kamieni, więc dobrze mieć pozabezpieczane koła. Byliśmy w schronisku. Schroniska działają tylko na wynos, można zjeść bigos, ale na zewnątrz. Udało mi się podładować rower. piętnaście minut zyskujemy dziesięć procent baterii. Byliśmy tutaj jakieś pół godziny. dwadzieścia procent zyskane, mam sześćdziesiąt procent baterii. W railu jest bateria duża, sześćset dwadzieścia pięć, więc spokojnie jeszcze raz na tym, na Rysiance wjedziemy. Oj, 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 jak mi pięknie ten widelec chodzi. E, mam tutaj Olinsa. E, jak śledzicie mój profil na Instagramie, to wiecie, że czasami na niego narzekam, czasami go bardzo chwalę. Jest to świetny widelec, ale wymaga częstego serwisu. Ma bardzo mało oleju w środku. No, trzeba przy nim robić, ale ja bardzo lubię robić przy swoich rowerach, więc czystą przyjemnością ten widelec rozbieram. Jest teraz świeża oliwa wlana. Komora powietrzna też jest wyczyszczona i chodzi jak masełko.
Dzień dobry. Dobrze tu było, ładnie idziesz ogniem. Tak, jest i szybko.
Czyli to jednak była kwestia amortyzatora.
Amortyzatora, tak, dwa kliki odkręciliśmy na reboundzie, jest od razu lepiej.
I odblokował się amortyzator i jeździec.
I Wojtek też już się odblokował, zgadza się.
Aż mnie oczy łzawią.
Ej, dobra, słuchajcie, wrzucę jeszcze wątek na temat e, opon. O opon, które są mało wzmacniane, tak? Czyli ja mam teraz Maxxisy e, z osłoną tylko Exo, czyli dosyć delikatne opony, natomiast mam włożone wkładki i mam włożonego Procora i, i z tym Procorem, no czy, czy można złapać kapcia? Oczywiście, że można, <laughs> natomiast od trzech lat jeżdżę i na Procorze złapałem kapcia raz, mimo że jeżdżę na ekstremalnie niskich czasami ciśnieniach zero przecinek osiem na tyle też mi się zdarza w błotnistych warunkach i po prostu się nic nie dzieje, nic nie dzieje, ta wewnętrzna opona pięknie wszystko przyjmuje i zabezpiecza obręcz. No ten fragment, który my teraz jedziemy, nie jest zbyt atrakcyjny, jeśli chodzi o ścieżkę. Ścieżka jest taka prosta, delikatna, dosyć łatwa, natomiast zaletą jej jest to, że cały czas możemy oglądać przepiękne, przepiękne widoki. Jest piękne błoto. Wojtek musi oszczędzać, ja mam więcej baterii, więc mimo że tu jest płasko, to spróbuję z tego odcinka coś wycisnąć. Korba, korba. O, już jestem ponad limicie. Ponad limitem muszę korbić sam. Korba, korba, korba. No, coś się dzieje. Jak jest prędkość, to coś się na tej trasie zaczyna dziać. Wojtek ma lekką wtopę z tą baterią. Ma dwadzieścia procent tylko. W drugiej baterii tyle samo, więc musi na rysiankę cisnąć dalej na trybie eko, a ja mogę bardziej poszaleć z tą moją linką. Jak to działa? Linka jest na sztywno przypięta do widełek i tutaj zaczyna wchodzić w rurkę plastikową, w zasadzie teflonową rurkę, która jest tam na czarno powleczona i rurka wychodzi z powrotem tutaj. I zobaczcie, jak uginam zawieszenie, to rurka wpuszcza w środek w siebie ten pancerz i dzięki temu to wszystko tutaj pięknie działa. Jak widzicie, pracuje tutaj pancerz. E, jakie są plusy tego rozwiązania? Manetka od biegu wchodzi ultra lekko. Wymiana pancerza i linki zajmuje jakieś dziewięćdziesiąt osiem sekund, może sto. Jak tam się, Wojtku, jedzie? Chyba nie masz dużo prądu, co?
E, trzy procent.
trzy procent, okej, a na drugiej baterii ile masz?
dwadzieścia dwa?
Dobra, to damy radę, będzie dobrze, będzie dobrze.
To jest.
Gdyby ci ktoś opowiadał o takiej sytuacji, byś mówił tak, tak, wiem, wiem. Ale jak przeżyjesz i raz zabierzesz z domu na tripa pustą baterię, to już drugi raz się to nie powtórzy.
To jest najlepsza nauczka. Ładny dzień.
Prawdopodobnie. Bater- bateria typu, jak się nazywa taka bateria typu delfinek.
Kolejna rzecz. Delfinek.
Okej.
Kolejna rzecz, której można zapomnieć z domu, kluczyk. <laughs> Nie.
Tak.
No, jeszcze możemy zadbać o czystość plecaka i baterię ładnie sobie wytrzeć, żeby była elegancka i gotowa do następnej jazdy.
No, rower bez delfinka, bez baterii wygląda <laughs> trochę taki dziwny, wybrakowany.
Trochę coś mi brakuje.
Tutaj mamy piękne styki. No i zamek, który też pewnie swoje waży.
I mamy drugą prawie pustą baterię, którą już dzisiaj rozładowałem. Klik.
Ciach i gotowe. I już teraz kluczyka nie trzeba dotykać w ogóle.
I gotowe. I kluczyka nie trzeba.
Już jest zaczaśnięta. Dobrze, zmieściłeś się w pięćdziesięciu siedmiu sekundach filmu. Więc rzeczywiście wymiana w Commencalu, czy tam Commencalu jest bardzo prosta. <laughs> Co to jest? Siema! Pięknie sypnęli kamieniem błotem. Po naszych Olinsach i Foxach. Ja, wam, ja was złapię, ja was złapię. Dzień dobry. <laughs> Lubię się tak ubłocić. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Bardzo lubię bawić się w goniącego, więc gonimy Wojtka. Opa. Idziemy, piec. Ogień, tu jakieś błotko. Niekoniecznie dobrze tutaj pojechałem. Wow. Dzieje się tutaj trochę na tym szlaku. Jedziemy. I piec. Ciach, ciach.
Co, ze mnie, tak?
<laughs> Jakie korzenie. Myślałem, że tego nie przejadę, ale jakoś ten rower robi cuda i przejeżdża. Dobry wyryb na tej trasie. Zaryzykuję wysoko. Zawsze lepiej iść wysoko, bo można troszkę spaść. A jak pójdziemy nisko, no to często jesteśmy za chwilę poza trasą.
Zajebiste to jest. Słuchajcie, te rowery w tych czasach są takie, że najważniejsze to, żeby rowerowi nie przeszkadzać. Jak najmniej hamować. Zawieszenia są kosmiczne, wybierają wszystko. Po prostu byle przyjąć linię prostą, nie skupiać się na szczegółach i pozwolić rowerowi jechać. O, tak jak tutaj, no, absurdalna rzecz jakaś, w ogóle strasznie taki niby trudny korzeń, a człowiek wjechał i nawet bardzo nie poczuł.
Tu się wystraszył.
Mięciutko na tym rowerze, nie ma co tutaj się spinać. Korzenie tutaj lepiej wysoko, jest szansa, że to przejadę i przejechałem. Tak to jest czasami z tym jeżdżeniem na rowerze, że podjeżdżamy po coś, się wydaje jakieś mega trudne, a tak naprawdę to wszystko siedzi w naszej głowie. Warto zawierzyć. Widzicie jakiś dziwny, trudny podjazd. Po prostu wyobraźcie sobie, że jesteście już na górze i na niego wjechaliście i nie ma opcji, że się nie wjedzie. No wjedzie się. Słuchajcie, dzisiejsza wyprawa jest naprawdę wspaniała. Temperatura jest idealna, jakieś dziesięć stopni. Trochę się ubłociliśmy. Ja tam mam jakiś błotnik. Spodnie wodoszczelne, jest git. Ciach, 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 ciach. Jak to się mówi, stare dobre enduro. Dobry pierdolnik. Uuu, <laughs> wjechałem. To są jaja. Co te rowery potrafią? Odrobinę wiary. Dwie korby włożyć i się jedzie. Dawaj, bo nagrywam. A jest trudno, wiem, wiem, dawaj. No, normalnie te trasy to jest rwacz, rwacz przerzutek i haków. Wszyscy jeżdżą tam dołem, więc ja pojadę górą i górą okazało się zdecydowanie łatwiej i bezpieczniej. Czasami nieoczywiste linie są dużo lepsze niż te, którymi wszyscy jadą. O, ta nasza! To już jest koniec naszej przejażdżki. Jeszcze Wojtek musi się tylko uporać ze ścianką, a segaje dają radę. Pięknie! Jeszcze żółwik, dzięki.
Dobre to było, dobre.
Słuchajcie, nie chcę nic mówić, ale na koniec dnia Olins się oczywiście popsuł. Widzę, że się zapadł w skoku, czyli prawdopodobnie kolejna awaria sprężyny powietrznej. Trzeba wreszcie powymieniać wszystkie w nim uszczelki i powinno być lepiej. Mam teraz jakieś <laughs> dziesięć centymetrów skoku albo mniej. No tak to bywa. trzydzieści dwa kilometry, tak, dwa czterdzieści jazdy. Średnia prędkość dwanaście i dwa, pięćdziesiąt sześć maksymalna, to pewnie tutaj na tych asfaltach.